Wiadomo, jak przychodzicie na koncert kapeli, którą słyszycie pierwszy raz i wokalista się produkuje, uzewnętrznia, zazwyczaj mało kto z was zwraca uwagę na teksty. Bo słychać słabo, bo tutaj się piwo leci, tu gdzieś jakiś laczek w skroń uderza, prawda, i ciężko się skupić. I w naszym przypadku jeszcze była, wiesz, rewelacyjna emisja głosu wokalisty, prawda? Więc nam po prostu chuja było słychać, tak? I te kawałki, one po prostu gdzieś ludziom przelatywały przez uszy. Do momentu, kiedy właśnie te kasety zaczęły po ludziach krążyć, kiedy był taki moment, że sobie człowiek siadał i słuchał tych nagrań i był w stanie zrozumieć tekst, bo nagrania były robione w studio, tak? I wtedy nastąpiło to przełamanie, że nagle ktoś stwierdził, że ten zespół nie był taki chujowy, tak? Że no, czasami zdarzały mu się fajne piosenki i to, to poddawane zostało procesowi pączkowania, czyli przegrywania z kasety na kasetę, z kasety na kasetę, z kasety na kasetę. Kiedyś ten ruch kaseciarzy w Polsce był jak pajęczyna, oplatał swoją siecią cały kraj. W związku z tym no, w każdym mieście mieliśmy jakichś swoich fanów, już oddanych, mniej lub bardziej. Tych bardziej było mniej, tych mniej więcej.
A y, tą pierwszą płytę, no nazwijmy ją profesjonalną, to już wydawał wtedy y, Sławek Pietrzak z, y, nazwijmy to Kazikowego S P Records?
Tak, bo myśmy początkowo mieli nagrywać te płyty dla Kukuryku. Kukuryku, czyli Pietia Wierzbicki, powiedział: ok, ja wam wydam tę płytę, zapłacę za studio. No ale kiedy już zbliżał się czas, że chcieliśmy wejść do studia, rezerwowaliśmy coś, to Pietia się wycofał, znaczy nie odezwał się w ogóle na, na jakikolwiek sygnał. Wyświetliła się firma Migrena, czyli Max Gralewicz, Pauker Postregimentu i Boczewski Rafał, były wioślarz z Pilawu. Oni stworzyli właśnie taki sublabel przy Sony Records. Wydali tam Senne i jeszcze jakąś jedną kasetę licencyjną, po czym się rozpadli. I dla nich właśnie mieliśmy wydawać tę płytę. Oni zapłacili za część studia, a za drugą część studia już musiał mój brat zapłacić, bo nas prokurator ścigał
Y, za niezapłacone studio, czy za coś innego?
za niezapłacone studio.
Hmm.
I wiesz, i wiesz, no pasażer chciał to wydać, ale nie miał kasy, z kolei nikt nic nie wie. Proponowało nam zapłatę w towarze, czyli dziesięć procent płyt. O... No i któregoś razu zadzwonił do mnie Pietrzak, do radia, do pana z radia. Miał jakąś sprawę w, yy, w kwestiach chyba z Kalibrem bądź z Górze Japaczy. Jak gadaliśmy, gadaliśmy. I, i, ja tak nieśmiało zasugerowałem, że też gram w kapeli. On tak, a w jakiej? Ja mówię, no w piżamie porno. No co ty stary, nie pierdol. Ja mówię, no nie, no w piżamie porno. Ja mówię, przecież to zajebisty zespół, dawaj, wydamy tu płytę, milion dolców zarobimy zaraz, tu, pięknie, świetnie.
Ale wtedy jeszcze nie znałem Pietrzaka. On tak z każdym rozmawia zawsze na początku.
Słuchaj, no ma dobry ten pierwszy krok, po prostu wiesz, do zakochania jeden krok. Chociaż y, ma, że tak powiem, opinię kontrowersyjnego wydawcy w środowisku nawet niezależnym.
E, powiem ci tak, że w dziewięćdziesiątym szóstym roku, kiedy podpisałem z nim kontrakt, nie wydawało, wiesz, nie przypuszczałem, że, że nasz związek będzie trwał do teraz, nie? To już prawie czternaście lat. Pietrzak ma swoje za uszami, jest po prostu maksymalnie odleciałym ptakiem z Warszawy. Przez pewien moment podejrzewałem go, że on...
Przepraszam, ptakiem, czy taki eufemizm od słowa chuj, czy, czy po prostu świrem?
Nie, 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 nie. Taki średni lot.
A.
Nie, nie, nie lot, ale średni, średni lotnik.
Nie, nie lot. Okej.
Przez moment, moment nawet przypuszczałem, że on tutaj został zesłany przez kosmos, jakieś siły Zeusa z zaświatów go tutaj zesłały i, i, i kazały mu funkcjonować. No w każdym razie jak jechałem do niego podpisywać kontrakt, zaspałem pierwszy raz i ostatni w życiu na pociąg. Wsiadłem do swojego Nissana, tysiąc, yy, pojemność tysiąc, trzy i pół godziny byłem w Warszawie. Ten samochód już nigdy potem nie był taki sam. Spóźniłem się kwadrans, ale Pietrzak spóźnił się czterdzieści minut. Przy, przychodzi i mówi, no sorry, że się spóźniłem, sorry, że się spóźniłem, ale słuchaj, ja mam tylko dziesięć minut, bo za chwilę do szkoły idę. Gość miał ponad trzydzieści, trzydziestkę i postanowił znowu studiować. Ja tak siedziałem, tak, what the fuck? No ale podpisałem, wiesz, kontrakt, w myśl którego, wiesz, nie mogłem golić wąsów, zmieniać fryzury i podobne rzeczy, jak wiesz, podpisuję młode kapele.
Jak boys bandy.
Młode bandy, tak.
Boys bandy.
Boys bandy nawet też, dokładnie. No i
Z Poznania pochodziło Just Five.